Zobaczcie, kurier Poczty Polskiej. Cały dzień czekałem na paczkę. Paczka opłacona z góry. O 11:51 7 grudnia kurier odbiera paczkę z sortowni i dokładnie o tej samej godzinie i o tej samej minucie zaznacza, że decyzja o zwrocie przesyłki, gdzie nie było w ogóle próby doręczenia tej paczki, nawet kontaktu ze mną. To już jest drugi raz, gdzie w przeciągu 2 miesięcy kurier bez próby doręczenia zaznacza decyzję o zwrocie przesyłki. Tak więc pytam się, po co w ogóle taka jest usługa kurierska w Poczcie Polskiej? Toaleta za 430 tysięcy w parku Planty w Białymstoku nie uzyskała zgody na użytkowanie przez nadzór budowlany. Jest to autentyczne zdjęcie tej toalety, a nie uzyskała zgody, gdyż nie posiada przedsionka w toalecie. Projekt rozporządzenia Ministerstwa Obrony zakłada, że nawet 200 tysięcy osób w 2023 roku może dostać wezwania na obowiązkowe ćwiczenia. Jacek Kurski potwierdził, że zaczyna nową pracę, został zastępcą dyrektora wykonawczego w Banku Światowym. Jak widzimy, ankiety na Twitterze są bezbłędne. Na pytanie, na co wydalibyście 30 milionów od Morawieckiego, większość odpowiedziała na Radio Maryja. Na drugim miejscu był ciepły posiłek w szkole, na trzecim podwyżka płac budżetówki, a na czwartym miejscu nagrody dla piłkarzy. Rosyjski historyk Jurij Fielsztyński uważa, że Putin może zostać zastąpiony, a jego następca będzie jeszcze gorszy. Jego zdaniem wielu światowych przywódców nie chce rozmawiać już z Putinem, a to praktycznie uniemożliwia Rosji udział w rozmowach czy negocjacjach. Dlatego z tego powodu może zostać zastąpiony, gdyż stał się niewygodny.
O, proszę, proszę.
Brawo.
Policjant przejechał.